No dobrze, kiedy mamy te ustawienia zrobione, to tak naprawdę możemy przejść już do naszego produktu. Cofamy się do produktu i otwieramy budżet. Tak naprawdę dzisiaj nas interesuje zakładka, która jest najwyżej i lista projektów. Jest ona pusta, ponieważ dopiero będziemy działać. Natomiast zanim przejdę stricte do projektu, to jeszcze mając na myśli nasze nowości, nowe osoby, które dołączają do, dołączają do, do użytkowników programu, powiem sobie, powiem, z czego zbudowane jest lewostronne menu. A więc tak jak powiedziałam, nasza dzisiejsza zakładka Publink, tutaj będziemy większość czasu, zakładka projekt, przepraszam, tutaj większość czasu spędzimy podczas naszego szkolenia. Mamy również zakładkę uchwały, rok dwa tysiące dwudziesty piąty tutaj toczymy, a jak uchwalimy już budżet na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, no to będziemy toczyć tu rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Na co bym chciała zwrócić uwagę, kiedy omawiam, e, omawiam to menu, to przede wszystkim na zaangażowanie. Zaangażowanie działa samoistnie bez asystencie, ale może działać jeszcze lepiej, kiedy synchronizujemy ePublink budżet z umowami. Będzie to wówczas działało w taki sposób, że jesteśmy w umowach, zaczytujemy sobie P D F-a, Worda bądź inny dokument, w którym, w którym mamy tą umowę. Program ePublink umowy spowoduje to, że wybierze dane, które są niezbędne do uzupełnienia automatycznie, odczyta sobie to, co powinien odczytać i uzupełni odpowiednie elementy, a po Państwa stronie zostanie tylko i wyłącznie sprawdzenie, czy te wartości się zgadzają z tym, co jest w umowie, czyli taki podwójna kontrola, bo raz skontroluje nas sam moduł, a drugi raz użytkownik, który zaczytuje ten dokument, a do nas będzie należało podpięcie pod daną klasyfikację zaangażowania i wykazanie, że te środki już są zarezerwowane. Dalej mamy zadania. Mamy dwa rodzaje zadań. O zadaniach powiem nieco więcej w późniejszym etapie. Mamy zadania ePublink, które są w naszym, w naszym module, ale mamy też zadania bestiowe, czyli te, które dotychczasowo korzystaliście. No i tu zadania bestiowe mi się uzupełniły, ponieważ zaczytałam paczkę konfiguracyjną, więc wszystkie zadania, które były w bestii, przeniosły się do mojego modułu. Dalej mamy wykaz jednostek, który pokazywałam przy etapie konta. I jeszcze na co bym chciała zwrócić uwagę, to na słowniki.
Pewnie znacząca większość z Państwa ma fundusz sołecki, a więc jest to miejsce, w którym możemy wprowadzić, jakie sołectwa występują w mojej jednostce, po to, aby później uszczegółowić w budżecie, z jakiej klasyfikacji, jakie wydatki są realizowane, po to, żeby uzupełnił się automatycznie zapis w uchwale, w projekcie uchwały budżetowej, ale również po to, aby wygenerował się nam załącznik. I drugie miejsce to rezerwy celowe. Mamy jedną automatycznie wprowadzoną rezerwę celową, która jest kryzysowa, ona jest obligatoryjna, w związku z tym no, u każdego z Państwa wystąpi, natomiast mogą wystąpić inne rezerwy celowe specyficzne dla Waszej jednostki. Wówczas te tytuły rezerw wprowadzamy w tym miejscu po to właśnie, aby w uchwale wypisać te odpowiednio tytuły. Dobra, tutaj jest prośba, aby zwiększyć ekran, więc ja się postaram to zrobić. Czy teraz jest lepiej, Pani Moniko? Dobra, myślę, że jest lepiej. No dobrze, to wracamy, to wracamy do tematu projektu. Gdyby jeszcze była potrzeba powiększenia, proszę napisać na czacie, więc postaram się jeszcze zrobić większy obraz. Natomiast ja go zwiększam, to z kolei dla mnie jest widoczność mniejsza, ale no Państwo są tutaj najważniejsi. No dobrze, wracamy zatem do listy projektów na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i już przechodzimy do tych elementów stricte przygotowujących pod projekt. W pierwszej kolejności no musimy wygenerować projekt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, ale przypomnijmy sobie, w plikomacie miałam taką paczkę, więc klikam w plikomacie stwórz projekt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, start. No i teraz widać w dolnym paseczku, co się dzieje, czyli pobierały się sprawozdania, pobierały się wszystkie rzeczy, które są niezbędne do wygenerowania właśnie tego wstępnego projektu budżetu. Ja już mam okienko do konfiguracji, w związku z tym postaram się skonfigurować, aby pokazać dalszą część. No i co tutaj tak naprawdę widzimy? W pierwszym kroku wybieramy źródło danych. Skąd chcemy czerpać informacje odnośnie wstępnego projektu budżetu w zakresie, w zakresie projektowanych wartości. Możemy je wziąć z ePublink Budżet, ale z budżetu z Bestii. No i tutaj jest komunikat na czerwono mówiący o tym, że jeżeli prowadzisz u nas jednostki, a w Bestii nie prowadzisz jednostek, no to wygeneruj za pomocą ePublink, ponieważ te jednostki wówczas nie utracisz. Natomiast ja tak naprawdę mam W ePublink Budżet i w budżecie w Bestii to samo, no bo tak naprawdę dziesięć minut temu przetransportowałam budżet z Bestii, więc on niczym się na ten moment nie różni. W kolejnym kroku wybieramy sobie datę graniczną, względem której chcemy sobie przeliczyć projektowane wartości. Czyli mówiąc wprost, jaki stan budżetu, na jaki dzień chcę odświeżyć o wskaźniki makroekonomiczne. Domyślnie mamy trzydziestego września, natomiast tą datę oczywiście możemy zmienić. Ja powiedzmy ustawię sobie pierwszego września. Jest to również pokazane, jakie uchwały będą brane do przeliczeń, czyli pomiędzy pierwszym września a ym, ostatnią uchwałą była z trzydziestego września. No więc może spróbujmy odświeżyć na bardziej świeższy plan, czyli weźmy trzydziestego września. No i wówczas skakuje mi również uchwała z dwunastego września, więc jak najświeższy budżet biorę aktualnie do przeliczeń. W kolejnym kroku mamy informację o tym, jakie sprawozdania zaczerpaliśmy. Z Bestii oczywiście. No i zaczerpaliśmy sprawozdania za mm, rok osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty i drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tutaj z gwiazdką bierzemy drugi kwartał, no bo na dzień dzisiejszy jest to najświeższy kwartał, jaki mamy w Bestii. Jeżeli pojawi się trzeci kwartał, to do naszych trybu historia, bo to jest brane do trybu historia, zostanie wzięty trzeci trzeci kwartał również. Dalej mamy przetransportowane słowniki zadań, bo gdybyśmy chcieli używać słowników zadań z Bestii, no to one będą. Słowniki jednostek już były wcześniej, czyli dodano zero tak naprawdę. No i metody kalkulacji, jakie mamy. No oczywiście przeliczamy o produkt krajowy brutto, inflację i wzrost wynagrodzeń. Bodajże w lipcu była aktualizacja wskaźników makroekonomicznych. Zawsze się działa również w październiku, natomiast ta druga aktualizacja wyszła w tym roku w lipcu, więc ciekawa jestem, czy w październiku jeszcze nas zaskoczą aktualizacją wskaźników, czy jednak będziemy, będziemy kalkulować w oparciu o te dane z lipca. Na ten moment mamy najświeższe, jakie są opublikowane na stronie ministerstwa. No i drugim efektem, oprócz tego, że wygeneruję sobie wstępny projekt budżetu, no to nadałam moim jednostkom em, dostępy i im również wygeneruję wstępne projekty planów finansowych, tak aby mogli w swoich kontach edytować swój kawałek tortu i wprowadzić odpowiednio dochody i wydatki, jakie planują na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Klikamy generuj.
No i sukces. Wygenerował mi się projekt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, ten wstępny, mój jako skarbnika, jako całości, ale wygenerowały mi się również wstępne projekty planów finansowych dla moich jednostek organizacyjnych.